Cześć, z tej strony Kacper. W tym nagraniu opowiem Ci o dostępnych modelach biznesowych na rynku. Opowiem Ci, na co warto zwrócić uwagę, jakie są ich plusy, minusy i dzięki temu wybierzesz jeden z najbardziej odpowiednich dla siebie. Nagrywam to wideo też ze względu na to, że zauważyłem taki problem na rynku, że jest masa instagramowych guru, ludzi, którzy nagrywają własne życie, to jaki lifestyle wiodą, to ile zarabiają, jakimi furami jeżdżą, gdzie podróżują i tak dalej, i tak dalej. Oraz rzesze ludzi, którzy obserwują tego typu osoby i się zaczynają do nich porównywać. I często te osoby, które właśnie porównują się do tych instagramowych guru, którzy pokazują, jakie to wyniki osiągają, widzą tylko i wyłącznie szczyt góry lodowej, czyli to, co jest ponad wodą, a niestety nie widzą całego gówna, za przeproszeniem, które jest pod taflą wody, tym, co robili, tym, co musieli przejść, tym, ile musieli w siebie zainwestować, tym, ile musieli doświadczenia zrobić, tym, ile musieli godzin wypracować, to ile musieli dostarczy, dostarczyć wyników dla klientów, żeby dojść do tego typu wyników. I często w momencie, kiedy zaczynamy się porównywać do tego typu osób i, widzi-, i wi-, i widzimy ten szczyt góry lodowej, to włącza nam się coś takiego jak Shiny Syndrome Object, czyli myślimy, że trawa jest bardziej zielona po drugiej stronie, myślimy, że branża, w której działają te osoby, że model biznesowy, że styl działania, który oni obrali, w momencie, kiedy my byśmy to zaczęli robić, to na pewno też zaczęlibyśmy tego typu wyniki osiągać i to sprawia, że sabotujemy obecne nasze działania, uważamy, że w obecnej naszej niszy nie ma właściwych klientów, że się nie da osiągnąć tego typu wyników, że nie wiem, co, coś jeszcze. Szukamy sobie po prostu wymówek, myśląc, że gdybyśmy tylko zmienili niszę, gdybyśmy zmienili model biznesowy, to nagle wszystko by się zmieniło i nagle byśmy wiedli zdecydowanie lepsze życie. I niestety muszę Cię rozczarować, ale tak to kurwa nie działa. Ze względu na to, że w każdej branży, niszy, modelu biznesowym, w czymkolwiek, zarówno są osoby, jak, które zarabiają dość sporo pieniędzy, są gdzieś tam w top jeden w danej branży, ale są też osoby, które nie zarabiają w ogóle. Tak samo w każdej branży są właściwi klienci, ale też klienci, którzy są bardzo męczący i trudni do pracy. W każdej jebanej branży tak jest.
I uświadom to sobie, przestań szukać wymówek w swojej niszy, w swoim obecnym modelu biznesowym, w tym, że inni mają lepiej na pewno niż ty i gdybyś tylko wybrał tego typu drogę jak jakaś tam inna osoba, to też byś tego typu wyniki osiągał, bo tak nie jest. W każdej branży, w każdej niszy są właściwi klienci, w każdej niszy, w każdej branży jesteś w stanie osiągać konkretne wyniki, jeśli będziesz odpowiednio do tego podchodził i odpowiednio się nastawisz do tej e, sytuacji, którą masz. I to, co wyróżnia te osoby, które na ten moment właśnie budują własną markę osobistą na Instagramie, ty je obserwujesz i widzisz, jak zajebiste życie wiodą, jak zajebiste firmy prowadzą i tak dalej, to najważniejsze w ich całym procesie było to, żeby znaleźć jedną grupę ludzi, model biznesowy, cokolwiek, po prostu jedną rzecz, którą najbardziej czują i robić to przez bardzo, bardzo długi czas. To znaczy nie miesiąc, nie rok, tylko dwa, trzy, pięć, dziesięć lat, dwadzieścia lat. I właśnie w ten sposób staje się tego typu ekspertem we własnej niszy. W ten sposób sprawia się, że ta nisza nam służy tym, że trafiamy do właściwych klientów, właśnie poprzez to, że zamiast gadać głupoty typu, że się nie da w naszej niszy, zastanawiamy się, co możemy zrobić, żeby w naszym modelu biznesowym czy w naszej niszy osiągać znacznie większe wyniki. I tego typu postawę też powinieneś obrać, bo to jest najgorsze, co możesz zrobić, czyli zacząć się porównywać do innych osób i myśleć, że gdybyś obrał ich drogę, to po prostu byś miał zdecydowanie lepiej. I chciałbym jeszcze do tego dodać, że często tego typu myśli wynikają też z tego, że ludzie właśnie będący takimi guru, będący osobami, które już są bardzo rozwinięte, które są już mocno, mocnymi autorytetami w swojej branży, twierdzą, że kursy i szkolenia są bardziej skalowalne. I faktycznie być może tak jest, być może to jest bardziej skalowalny model biznesu, ale zapominają też o tym, żeby dodać, że nie dla każdego, <laughs> bo oczywiście kursy i szkolenia są bardziej skalowalne dla osób, które mają już sporą firmę, które mają spory autorytet w branży i które budują własną markę osobistą na Instagramie i działają w pewnym temacie od długiego czasu. To dla takiej osoby kursy, szkolenia to jest bardzo dobry model biznesowy, skalowalny, ale dla osób, które dopiero zaczynają, które jeszcze nie osiągają wyników w danej niszy, które jeszcze w sumie przez nikogo nie są znane, nie mają żadnych wyników, nie mają się czym pochwalić, nie mają wiedzy, doświadczenia, nie zainwestowali w siebie nawet, nie wiem, pięć tysięcy złotych jeszcze, Dla takich osób zdecydowanie prostszym modelem biznesowym jest model usługowy, gdzie my wymieniamy swój czas, nasze doświadczenie na to, żeby wykonać daną usługę dla klienta, czyli agencja marketingowa, trener personalny, nie wiem, fotograf, cokolwiek takiego. To jest znacznie prostszy model biznesowy na start i zdecydowanie jest więcej spłukanych osób, czyli osób, które nie osiągają wyników, które chcą stworzyć własny kurs, szkolenie, cokolwiek takiego, niż osób, które prowadzą właśnie działalności e, usługowe. I jest tak ze względu na to, że zdecydowanie ciężej jest dostarczać wyniki klientom w modelu kursów, szkoleń, programów mentoringowych, konsultacji jeden na jeden, niż w modelu usługowym. Zdecydowanie ciężej jest w tym modelu pozyskać klienta, więc na sam start, kiedy dopiero zaczynasz, model usługowy jest bardzo dobry, abyś nauczył się pozyskiwać klientów, abyś zaczął od czegoś, abyś nauczył się, nauczył się dostarczać pewną usługę, nauczył się, z jakimi klientami pracować, z jakimi nie, żebyś trochę poznał tę branżę i dopiero wtedy wchodził na kolejne levele i coraz to bardziej skalował swoją firmę i szukał bardziej skalowalnego modelu sprzedaży. I tak jak powiedziałem, zdecydowanie ciężej jest działać w tego typu modelu na samym początku niż w tego typu modelu. I osoby, które mają wyniki w tego typu modelu, najpierw miały wyniki w tego typu modelu, potem w tego typu modelu, potem w tego typu modelu i dopiero na samym końcu zajęły się tego typu modelem. Ze względu na to, że przerobili wiele rzeczy już tutaj, poświęcili bardzo dużo swojej energii, swojego czasu na tego typu działania, przerobili masę, setki ludzi, którzy właśnie tego typu działania, którym tego typu działania dostarczali i następnie dopiero szli w tego typu usługę. I opowiem Ci teraz, jak to u mnie wyglądało, żebyś mógł też sobie zobaczyć w praktyce, o co mi dokładnie chodzi. I zobacz, wiele osób też przebyło moją drogę, tych, którzy są obecnie gdzieś tam na topie, na szczycie tych guru, którzy, którzy oglądają, więc też możesz sobie to porównać mniej więcej do siebie. To, od czego zaczynałem, to był model zwykłej agencji marketingowej, gdzie tworzyłem reklamę na Facebooku dla moich klientów z branży fitness obecnie. Wcześniej też przebyłem różne nisze, też tworzyłem jakieś posty na Instagramie, jakieś takie, takie rzeczy. No ale generalnie ten model agencji marketingowej był takim moim mm, pierwszym, poważniejszym, <laughs> że tak powiem, szczególnie właśnie w branży fitness. No i dzięki temu modelowi doszedłem do dziesięć tysięcy złotych miesięcznie. Miałem po prostu dziesięciu klientów razy tysiąc złotych, którzy płacili mi za wykonanie dla nich usługi, za to, że mieli do kogo dzwonić i komu sprzedawać swoje usługi. I Bo dopiero w momencie, kiedy właśnie osiągałem, osiągnąłem pierwsze wyniki, pozyskałem pierwszych klientów, dostarczyłem im wyniki, stworzyłem powtarzalny proces dostarczania danej usługi dla danego klienta, to dopiero wtedy poszedłem dalej. Czyli zastanowiłem się, jak mogę wyskalować bardziej swoją firmę i odpowiedź brzmiała: zwiększyć swoje ceny. Ok, co muszę zrobić, żeby zwiększyć swoje ceny? Muszę dać większą wartość klientowi. Ok, co muszę zrobić, żeby mój klient otrzymał większą wartość? Musi więcej zarobić. A więc co muszę <laughs> zrobić, żeby mój klient więcej zarobił? Musi nauczyć się, jak lepiej wykorzystać kontakty z kampanii reklamowej, którą dla niego przygotowałem. Dlatego też do modelu zwykłego agencji marketingowej dorzuciliśmy następnie szkolenie sprzedażowe oraz konsultacje jeden na jeden, gdzie indywidualnie pracowałem z taką osobą nad sprzedażą. I zwykle to wyglądało tak, że osoba rozpoczynająca, rozpoczynająca ze mną współpracę dostawała właśnie szkolenie oraz konsultację taką, która weryfikowała, czy na pewno odpowiednio zrozumiał to całe szkolenie, <clears throat> szkolenie i wprowadził to w praktykę. Też analizowałem rozmowy sprzedażowe i tak dalej. Więc tak to wyglądało. Następnie, w momencie, kiedy nauczyłem się już pomagać klientom jeden na jeden, robiłem, zrobiłem bardzo dużo takich rozmów, gdzie trenowałem z nimi sprzedaż, to te wszystkie wnioski, które jakby zebrałem z tych rozmów jeden na jeden, z tej pracy z klientami, z tego, że poznałem branżę, zamieniłem na to, że stworzyłem szkolenie dwa zero, czyli taką ulepszoną wersję tego pierwszego szkolenia, gdzie poruszyłem bardzo dużo różnych tematów, których nie poruszyłem w tym pierwszym szkoleniu. I dzięki temu, że stworzyłem to lepsze szkolenie, to bardziej sproces- sprocesowałem swoją pracę w postaci tego, że byłem w stanie obsłużyć większą ilość klientów, bo już nie musiałem z każdym rozmawiać jeden na jeden na temat tego typu tematów sprzedażowych. Oraz moi klienci jakby otrzymywali lepsze wyniki ze względu na to, że była lepsza jakość szkolenia, które ode mnie otrzymują. Więc to jest to. I dzięki temu, że właśnie tego typu model wdrożyłem u siebie, to bardzo szybko przeszedłem do generowania trzydzieści tysięcy złotych miesięcznie, ze względu na to, że brałem już trzy tysiące złotych miesięcznie po czasie od klientów i to było mniej więcej, tak nie wiem, z osiem miesięcy, kiedy przeszedłem z dziesięciu ka do trzydziestu ka miesięcznie i dobraniu trzy tysiące złotych za moją usługę, więc tak to wyglądało. Następnie kolejną rzeczą, którą wdrożyliśmy u nas, to była zmiana niszy na studia treningowe, czyli osoby, które są w stanie z nami działać bardziej długoterminowo.
Oraz też wprowadzaliśmy następnie konsultacje grupowe dla klientów, żeby jeszcze mocniej dostarczać większe wyniki dla naszych klientów, żeby jeszcze dawać im lepsze doświadczenia, żeby jeszcze na dłuższą metę zostawali z nami, z nami właśnie w tego typu współpracy. I obecnie nasz model agencji hybrydowej wygląda w ten sposób, że nasi klienci dostają szkolenia, dostają dostęp do konsultacji grupowych, do społeczności naszych klientów na Slacku oraz dostają dostęp do pierwszej konsultacji jeden na jeden wdrażającej, na której poprawiamy ich takie początkowe etapy, ofertę, proces rozwoju, ustalamy cele, dajemy jakieś tam wskazówki odnośnie zespołu, jak go rozwijać, jak go zatrudniać i tak dalej, i tak dalej, takie podstawowe rzeczy. I na ten moment tego typu model agencji hybrydowej generuje nam około osiemdziesiąt tysięcy miesięcznie, mamy około dwudziestu, dwudziestu dwóch klientów po trzy tysiące siedemset złotych. Coś takiego. A mniej więcej tak to wygląda. I plusem, bardzo dużym plusem tego typu modelu jest to, że jesteśmy w stanie dostarczyć fajne wyniki dla naszych klientów poprzez właśnie połączenie usług w postaci stworzenia kampanii reklamowej <clears throat> dla klienta. Za to też klient nam płaci regularnie co miesiąc wraz ze szkoleniami, wraz z tym, że pomagamy im zaimplementować tą wiedzę w praktyce i dzięki temu bierzemy po prostu od klientów trzy tysiące siedemset złotych miesięcznie i w dość małym zespole, bo mamy trzy osoby w zespole, jesteśmy w stanie obsłużyć dwudziestu dwóch klientów. I co teraz się wydarzyło? Żeby skalować tego typu, tego typu model, musimy albo zwiększyć cenę, albo zatrudnić nową oso- osobę, aby obsługiwać większą ilość klientów. I zrobiliśmy obie tak naprawdę rzeczy naraz. I to, co zrobiliśmy, to wdrożyliśmy usługę High Ticket za sześć tysięcy złotych miesięcznie, w której konsultujemy klientów, w której dajemy tak jakby większe wsparcie, dostęp do lepszych klientów, dostęp do bardziej jakościowej wiedzy, do większego wsparcia, który pomaga naszym klientom jeszcze lepsze wyniki osiągać, czyli część klientów właśnie stąd zwiększyło swoją stawkę, którą nam płaci po prostu na sześć tysięcy złotych miesięcznie oraz zatrudniliśmy dodatkową osobę w naszym biznesie. I uwaga, uwaga, dopiero w momencie, kiedy za pomocą tego typu agencji marketingowo-usługowo-konsultingowej rozwinąłem firmę do poziomu około osiemdziesięciu tysięcy złotych miesięcznie powtarzalnego przychodu z miesiąca na miesiąc, a nie tak, że w miesiąc wbiliśmy i się chwalimy. Dopiero wtedy zacząłem działać dalej, czyli zacząłem bardziej skalowalny model biznesowy, jakim są programy mentoringowe i zrobiłem to dopiero wtedy, kiedy mam w pełni oddelegowaną firmę właśnie w agencji hybrydowej. Nie robiłem tego w momencie, kiedy generowałem dziesięć ka miesięcznie i obsługiwałem sam klientów. Zrobiłem to dopiero w momencie, kiedy mam w pełni oddelegowaną firmę, ona tak naprawdę sama się kręci oraz kiedy generujemy już fajne wyniki i osiągnąłem coś, czym mogę się pochwalić i czym, co mogę innych ludzi nauczyć, żeby oni też to zrobili u siebie i żeby chętnie zapłacili mi za to pieniądze. I wygląda teraz tak to u mnie, że agencja marketingowa jest jednym tak jakby źródłem dochodu i dopiero teraz, w momencie, kiedy stałem się ekspertem w swojej niszy, w swojej branży, jedną z najlepszych osób w Polsce, która to po prostu robi, to dopiero wtedy skupiłem się na tym, żeby zacząć uczyć ludzi i tworzyć programy mentoringowe. Nie wcześniej, nie później. Czyli to, co możesz sobie wyciągnąć z tej lekcji, to to, że osoby, które prowadzą właśnie szkolenia, kursy, mentoringi i tak dalej, często zaczynały właśnie od tego typu działań, osiągały już wyniki w tego typu modelach biznesowych i następnie często przechodziły na to, że zaczynały uczyć innych ludzi, jak za pomocą tego typu modeli biznesowych osiągać swoje przychody, generować większe zyski, mieć lepszy lifestyle i tak dalej. I na tym zaczęły po prostu generować swoje przychody. Więc jeśli dopiero zaczynasz i patrzysz na to, co robię ja obecnie i patrzysz na to, jak wygląda mój biznes obecnie, to nie widzisz tych kurwa pięciu lat, które ja przebyłem, żeby dojść do tego typu poziomu i żeby właśnie uczyć innych ludzi, w jaki sposób rozwijać takie agencje marketingowe. I tak już na sam koniec filmu, bo też nie chcę, żeby to wybrzmia-, wybrzmiało tak jednoznacznie, że dopiero w momencie, kiedy będziesz robił stówę miesięcznie w firmie usługowej, to dopiero wtedy masz czelność, żeby uczyć innych ludzi i prowadzić programy mentoringowe, sprzedawać kursy i szkolenia, bo tak nie jest. Chodzi mi głównie o to, żebyś głównie te podstawy, naukę nabył na tego typu modelu, bo on jest po prostu najprostszy i dopiero w momencie, kiedy ciężko będzie ci się skalować dalej, to dopiero wtedy wyruszaj w tego typu działania.
A nie w momencie, kiedy dopiero zaczynasz i jeszcze masz mnóstwo wolnego czasu, ale wydaje ci się, że tego typu model biznesowy będzie dla ciebie po prostu zdecydowanie lepszy. Więc tak to z mojej strony wygląda. Jeśli będą jakieś pytania, to chętnie na nie odpowiem, bo to jest dość taki, nie wiem, szeroki temat, że ciężko mi było po prostu na niego dość krótko odpowiedzieć, nie? Jak, jak to faktycznie w praktyce wygląda, więc mogło być tutaj dużo niedopowiedzeń, dużo takich rzeczy, których, których nie powiedziałem, a które powinny paść, więc jestem otwarty na komentarze, pytania i tak dalej. No i jeśli jesteś zainteresowany właśnie rozwinięciem swojej agencji hybrydowej do takich wyników, no to też zapraszam do tutaj mojego programu mentoringowego, w którym pomagam w ten sposób rozwijać swoją firmę. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmach. Yo!